Witam, z tej strony Manaick, znowu witam was w Trine, czyli w grze, w której będziemy trójką jakże zgranych bohaterów próbowali pokonać różne pułapki, różne przeszkody. Od razu na wstępie mała uwaga, niestety w przeciwieństwie do dwójki, te checkpointy, czyli te kółeczki, które tutaj stoją za rycerzem, no nie są, nie są traktowane jako save'y. Zacząłem od początku, od początku od ekranu ładowania, musiałem tutaj dojść, żebyście nie musieli tego jeszcze raz oglądać. Zobaczymy, zobaczymy jak to później rozwiążę, a póki co idziemy dalej. O, dobrze zaczęliśmy. Jeszcze lepiej zaczęliśmy? Nie zwróciłem uwagi. A ślepym być. Dobra. O, kulka, kulka. O, o, już chcesz walczyć, tak? Już chcecie walczyć, już chcecie, tak? Gincie, gin, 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 niech się zmiażdży. Zostań, zostań na dole. Sio. Idź tam. Nie ma, nie ma. Sio, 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 sio. Też. Gin, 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 pod ziemią, pod ziemią. Już. O, ile was ta matka miała? To mnie ciekawi. Nie no, tam nam nie pozwoli wejść. Hmm, no tam jest jakaś skrzynka. Jak gdybym tutaj zbudował coś małego. Zatrzymaliśmy te. Dobra, to ale czy nam coś to dało? Nic nie dało. O, właśnie. Idziemy na łatwiznę. Teraz wszystkie postaci są moje, nie muszę się z nikim niczym dzielić. <laughs> Nie ma. Dalej. Porwało was. Mówię, więcej was matka nie... O. O. W ogóle kilka takich różnic, jeżeli chodzi o dwójkę, jakie zobaczyłem, w zasadzie kilka. Jedna, jedna mi bardzo wpada w oczy. E, skrzynki, które robi mag. No w dwójce, w dwójce już jakaś fizyka na nie działa, można je rzucać tutaj. Gdzie je się puści, tam spadają pionowo w dół. No niestety. Nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie, ale, ale cóż. O, no co tu jeszcze jest? A, takie buty. Ej no, oddaj mi. A, zabrało mi. No, jeszcze niżej. I dalej przeciwnicy, dalej walczą. W ogóle dziękuję wam za ciepłe przyjęcie tego filmiku. Nie spodziewałem się, że spodoba się wam ta seria. Aż tak?
A jednak żadnych negatywnych opinii nie dostałem, więc mam nadzieję, mam nadzieję, że dalej jako seria weekendowa się to wam będzie podobać. Gdzie jest ten... Co jest z tym? Czy ja tu wejdę? Au, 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 au. Tak. Od razu mi się skojarzyło, jak Kina Limbo nagrywa. Open chest. Zobaczymy, co tam też w środku się znajduje. Jakieś czary. O, jak ja mało życia mam. A nie widziałem.
Aha. This looks very nice. <laughs> Perhaps this journey isn't for nothing. Let's strike a deal.
Mm.
I'll help you find whatever you're looking for, and I get to keep all the jewelry.
<clears throat> I must say, that necklace looks very good.
To. Już się bałem, że nie niszczą.
It's a deal.
Skrzynki bym urwał.
Captain Beerheart would not approve of this.
No, zakuty łeb oczywiście. Nie chcę, żeby złodziejka cokolwiek mogła na tym zarobić, żeby zyskała, żeby to nie był dla niej... Nie była to dla niej kompletna strata czasu, ale jakby to powiedzieć, chyba raczej zakute łby tak to mają do siebie. Mm, tutaj coś, a mogę się przyczepić. I idziemy dalej. I kolejne. I dalej już chyba nie potrzebuję. Aha, tam wszedłem. Dobra. Mm-hmm. Pewnie coś takiego muszę zrobić. I hop! Powiem wam, że jeszcze się nie przyzwyczaiłem do tego, że tutaj spacja i strzałka to jest to samo do skakania. Nie wiem, jakoś... Ło, ło, ło. No to było dobre. Parkour w wykonaniu najlepszego maga Orientu. Czy czegoś tam innego. Aha, czy żebym ja tutaj miał iść? Da. Cholera. Czyli tam na dole coś zostawiliśmy. Nie martwcie się, zaraz wrócimy. Szkielety, wy poczekajcie. My, my do was wrócimy, powalczymy z wami jeszcze. A tymczasem... Aha, tak, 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 tak. Inteligencją to ja nie grzeszę. Wczułam się w postać, no o co chodzi. Wow, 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 wow. Mhm. Dawaj, dawaj. Kolejne. Obkręć się, obkręć się jeszcze. Idziemy, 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 idziemy. Tak. Bardzo śmieszne kryształy. Ta, a ja tam mam walkę, ta? Aha. Aha, walka do mnie idzie. Aż ty.
A, a całe szczęście walka była niezbyt wymagająca. Uż, au, moja głowa. Niezbyt wymagająca. No. Nie lubię tych pułapek, już nie lubię tych pułapek. Jednak... O. Gin, gin, szkielecie! Niech strzała niesprawiedliwości złodziejskiej cię dosięgnie. No, ale ciebie dosięgnie, nie mnie. I strzała to nie miecz. Ja nie mogę. Widać, że puste czachy mają. Jest bardzo śmieszne, a ty po co tu czekasz? I jeszcze jeden. Więcej was matka nie miała? Zaraz mączkę kostką tu zrobię i co? Wściekłe krowy będziemy mieli. A ty co, mansujesz na tym moście? No okej. Wracamy. Z rycerzem, który teoretycznie powinien najbardziej walczyć, w praktyce najbardziej ginie. O. Mm. Ho, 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 ho. No wskakuj tu, wskakuj tu, no. Nie! I wracaj z powrotem. I robimy. Jezu, co ja robię? No! Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Ła, ła! Sio, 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 gin, gin, przepadnij, gin, gin, gin. Uuu, level up. Mm. Inwentory, tylko jak tu się odpala inwentory? Zapewne nie. O, tabulatem? Nie. Shift, caps lock? Nie. Jak tu się odpala inwentory? Jezu, ktoś pamięta? Pod I. Hmm. And can conjure bugs into the world. Dobra, czyli dwa T, dwa T. Dobra, myślę, że mogą się przydać dwie skrzynki. Zresztą, jak to Najman śpiewał, siłowych rozwiązań jestem przeciwnikiem. Ta, dobre sobie. No może ktoś to uwierzył. No chociaż po tej walce z, Bur z Burnejką to ja Najmanowi akurat wierzę, że jest przeciwnikiem siłowych rozwiązań. To bardziej było jak zabawa w kotka i myszkę.
No chyba cię porypało. Gin. O, życie. Zdrowie, znaczy się. No i właśnie też szkoda, że, że się nie odnawia jednak to zdrowie. O, co to było? Szkoda, że się nie, nie odnawia to zdrowie przy tych kulach. No, jest to... W zasadzie nie mogę powiedzieć bardziej realistyczne, no bo co tu jest realistycznego w tej grze? A, jest to inne po prostu rozwiązanie. W dwójce uznali, że jednak to nie jest dobre rozwiązanie. Dali odnawianie się zdrowia w inny sposób i, i to było zdecydowanie lepsze. Co to skrzynka zrobiła? Jezu! Nie, ta gra jest dziwna. Mm. Mm, a może muszę tam strzelić? Nie, chyba muszę go jednak zabić. No szkoda. Nie, jakoś to trzeba, ale to może tam wyżej jak wejdę. O, kulka, zapisany poziom. Ło. Magu, magu, prowadź mnie tam. O, jest to co trzeba. Można tu zestrzelić. Lecimy za... O, już myślałem, że most zniknął. Dobra, kolejna skrzynka, kolejna rzecz. Puść! Tak, i będą... Pierścień rzucacza czarów. Kurde, to jest jednak minus, że nie wszystkie rzeczy... Nie wszystkie rzeczy da się dobrze przetłumaczyć na polski. Maga, czarodzieja no w zasadzie, ale... No sami, sami pewnie odczuwacie, że to jednak nie jest... Nie jest, nie jest w pełni dobre tłumaczenie. Wow, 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 wow. Nie, dobra jazda, dobra jednak jazda jest z tymi cholerstwami, tak. Ostatnie trzy skoki strzałką. Ten, żeby zeskoczyć oczywiście spacją, no bo jak żeby inaczej, trzeba być oryginalnym. No, tutaj idziemy do następnego, następnej planszy.
What lay ahead of our heroes was unknown.
Z racji tego, że przerywa, przerywa to sejwowanie przy planszach, to w tym momencie skończymy.
They had not seen another man, woman, or child in ages. The undead had transformed everything.
W tym momencie skończymy ten odcinek i widzimy się, widzimy się w przyszły weekend.
They were now surrounded by evil.
Postaram się wtedy nagrywać planszami.
But our heroes had to press on.
To będzie to wygodniejsze, wygodniejsze dla wszystkich, dla oglądania.
They were in search of the tomb.
Nie będę musiał przy każdej planszy od nowa zaczynać oglądać i będzie to jakoś uporządkowane.
The wizard was sure that it would belong to the founder of the Astral Academy, one of the three guardians.
Także oceniajcie, komentujcie, jak się podoba, łapki w górę, subskrypcje mile, mile widziane, łapki w dół, proszę uzasadniać, bo będę gonił.
If they could find his tomb, perhaps they would find a spell to get them out of the fog.
See ya!